Nie no, stój! Ja to widziałem, on sam przebiegł.
No witam was bardzo serdecznie. Gramy w Survivors.
Czekaj, jeszcze ja!
Szybko! No,
Siemanko wszystkim, z tej strony Hokeyz, dzisiaj ze mną kurwa Kapitan Adrian, dzisiaj gramy w Survivors, tak wiem. Dobra, uciekamy.
za nami biegnie skurczybyk, bo się tutaj nabiliśmy. Okej.
Tak, to jest chora.
Biegniemy. Biegniemy.
To jest Slendy tu.
Jesteśmy budowlańcami.
Weź się nie spuszczaj.
I no więc, co budujemy?
Na filmiku wolno się spóźniać.
Co?
Czekaj sobie, make out. Znaczy, no, dobra.
Tu nic nie ma. Ej, drzewa...
Ta gra jest chora. Ej, wiesz co? Trzeba patrzeć w górę. I takie góry trzeba znaleźć, czekaj.
Ej, pa, tutaj jest jakaś ścieżka, ciśniemy.
Ej, czekaj, gdzie ty jesteś?
Tu. Widzę twoją lampkę, wyglądasz jak gwiazda. Chodź, moja gwiazdeczko.
Ej, uważaj, bo się kończy bieganie. Nie biegaj cały czas, bo tu się kończy. Weź kurde, nie biegaj, ale ty masz fajne nogi.
Wiem. Chciałem. Myślałem, że już nie zauważysz.
Jezu, ja tak się czuję, jak ja bym był w tym lesie, kurde. Ej, wiesz co? Weź się nie odwracaj, proszę cię.
Trochę, mam dużo mocno za głośno, tam pewno ten. Nie, nic nie idzie. Mam mocno za głośno grę i na pewno...
Tutaj się będziemy naprawdę będziemy krzyczeć, bo... Ej, baj, czekaj na mnie!
Jak coś
Poczekaj! Ej, chodź tu, wróć się po mnie, proszę cię.
Ja się zmęczyłem.
No ja też.
Tram po strzale. Słyszę te kruki ze strony.
Ej, on za tobą.
Co?
On jest za tobą!
Co ty gadasz?
Żartowałem.
Nie. No kurde, gdzie masz kartkę?
Kartka! Prosto.
Ja nie widzę kartki. A, jest! Hej, moja kartka!
On tam jest.
Moja kartka. Gówno, ja tu jestem. I tylko to się liczy. Co to jest w ogóle? Jaki samochód piękny. Och. Mm. Mam pierwszą kartkę.
Oczy to wyglądało na czerwono. Ej, poczekaj na mnie! Ej, chodźmy obok siebie i nie...
Gdzie ty jest? Ej, dawaj, wsiadamy do samochodu i ciśniemy.
Jezu, to mnie przestraszyło.
Da, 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 da. Las. Eli, wiesz, że jak mi coś wyskoczy, to mi uszy pękną chyba. No to na...
Kurde, <laughs> się zaraz zesram.
<laughs> Idziemy przez las. Zarapujmy coś. Dawaj.
Dobra, czekaj. Jakiś widz. Jo, idziemy przy... Nie, no ja tam nie ten.
Ja też nie. Dobra, to...
Co to kurde było? Weź, idziemy szybciej, proszę cię.
Co?
Nie, no.
Aaaa!
Nie no, stój! Ja to widziałem, on sam przebiegł. Jest tam?
O shit, nie odwracaj się! Nie odwracaj się! Nie odwracaj się! O moje serce! Wiesz jak to...
Ej, no czekaj!
Spieprzaj!
Nie, on tak nie goni, on nie biega.
Biega!
Nie, on się przeteleportuje tak dziwnie. On stoi tylko w miejscu, on nie może biegać.
Ja pierdzielę, jak mi serce zabolało. U ciebie ty nie było tego wrzasku?
To jest jak Slender, czyli on... Ej, to jest jak Slender, czyli on tylko stoi w miejscu. <gasps> <laughs> Ej, poczekaj.
Kartka. A nie, to jakiś dom. Ej, wbijamy tam?
Tam jest kartka. Nie, tam ja się boję, kurde. Ja się trochę cykam. Chodź za mną.
Wbijamy, to, ej, to jest jakaś klatka.
Dobra, idź do tyłu.
Idziesz za mną.
Dobra.
Pa, technoparty, pa! Co tędy musimy wbić?
A w ogóle Slender to on jest... W ogóle...
Ej, nie, nie wiem.
On tam jest!
Nie, chuj z kartką! Biegnij za mną! Nie!
To jest płot! Skaczemy przez niego!
O fuck, dawaj! Ej, nie można przejść! Nie można.
On tam był!
Uciekaj!
Pomóż!
Biegniesz za mną?
Weź mnie ze sobą!
Biegniesz za mną? Ej, zmęczyłem się!
Kolego, poczekaj!
Biegnij! Już jestem zmęczony. Nie mogę biegać!
Ja też nie poczekaj!
Czekaj, nie ma go! Yes! Nie, nie!
Dobra, też.
To jest gorsze od tamtego. Dobra, nie widać jego ślepi. Ła drzewo.
To było...
Moje serducho. Ej, ale on jest za nami ciągle, wiesz o tym, nie?
Cały czas chodzi, kurde, za nami.
Biegniesz za mną?
Co my w ogóle jesteśmy hydraulikami, którzy biegają po lesie i kurde coś robią.
No ser... Oh my fucking god.
Że pierwszy chcę.
Dobra, nie, jesteśmy szybsi od niego. Mamy, kurde, koparę w majtkach.
Weź nie biegaj, bo zaraz się zmęczysz i będziesz jak uciekał.
Uff. Ale ty się nie odwracasz i dlatego ty nie masz takich emocji.
Co widziałem go?
Ja go nie widzę. Tak? Jaki trampostrzał!
Ty widzisz?
Widzę! Oczko w kosmosie. Wiesz co, ja odkryłem tutaj magię.
Jest. Ja sobie ty tak idziesz i się z tyłu i się na mnie patrzysz.
Ej, nie ma go, to pewnie za mną teraz. Ciśnie tu będzie gdzieś. Bo ja się ciągle odwracam i dlatego on się za mną tepa.
Na pewno tej gry nie przejdziemy.
Ja nie mogę chodzić już! On idzie! Biegać nie mogę!
Ej, my tej gry na pewno nie przejdziemy. Ja też nie mogę biegać po schodach.
Oła, już mnie gardło boli. Nie ma trampostrzała.
To pewnie zaraz się...
A zesram.
<laughs> On się zaraz przy nas tepnie.
Nawet przeklinam, kurde, ze stresu.
Dobra, biegnij. Cicho, cicho, cicho.
Ja nigdy nie przeklinam. Jestem bardzo kulturalnym chłopcem.
Ale tak musimy tak biegnąć z umiarem, nie? Bo to jest... Żebyśmy chociaż te trzy kartki zdobyli. O ja pierdzielę.
Tak, 3. A mamy ile?
Jedną.
O kurwa, on jest tam za drzewem! On jest tam za drzewem!
Gdzie?
Tam stoi za drzewem!
Ja go nie wiem. A! Chodź w las.
A kolego. Kolego, idzie z nami? On nie idzie chyba. Ej, nie biegaj, kurde, idioto.
Biegam tylko tak co chwilę. Tak troszeczkę.
Ej, patrz w góry i znajdź góry. What?
Żebym coś zobaczył, tak już to widzę.
Czekaj, to... Kurwa, jest za mną. Uciekaj, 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 Marian.
A ty mnie widzisz, bo ja się boję odwrócić.
Co, gdzie ty jesteś? Dobra, idziesz.
Dobra, chodź trochę tak skrócimy. O, ścieżka jest.
Taka ścieżka jak z ciebie Rumun, kurde. Ej, tu coś jest.
No jest seksowna.
Ej, tu coś jest. Tu coś jest.
Gdzie?
Tu.
Ja ci zgubiłem. O, dobra.
Mi się wydaje, że on tam za tym stoi.
Nie wiem, sprawdzę. Jakby co będziesz mnie ruchał.
Dobrze.
Gdzie ty jesteś? On jest za tym. A tam jest kartka, ja to chcę. Przykro mi.
Wezmę ją! Wezmę, mocny, uciekaj teraz!
Jest! Uciekaj! Kaj to tam... Jaka szmata, nie?
Jezu, ja bym se może... Ej, czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Jaki trampostrzał z niego jest.
Czekaj, sobie dźwięki z gry podgłośnię.
Ole mi się... Stary, jak u mnie on drze japę, już mnie uszy bolą.
Gdzie jesteś? Dobra, podgłośnię tylko grę.
Uff, moje serducho. Będę tutaj ten grał. Jeszcze jedna kartka, to jest nasz... W ogóle...
I sraka w gaciach.
No nie, to ja już... Majtki są pełne u mnie, nie?
A wiesz, ile już nagrywamy?
Nie, nie mam licznika. Szkoda. Bym musiał sprawdzić, a w dupie. Jakby co to się...
Nie mam zamiaru się odwracać, powiem ci tyle.
Nie odwracaj. Nie, nie, radzę ci nie. Radzę ci nie. Naprawdę, naprawdę.
To stój w miejscu teraz.
Oła, moje gardło.
Idź teraz. Ej, nie ma go tam.
Już nie.
Ale mam bugi z teksturami.
Ja też, właśnie to tak dziwnie, nie?
No, a ja mam na fantazji ustawione.
Ja mam na fast.
Lol. Ty masz jakieś kurwa drzewa, kurwa, z mutacją bez...
Ja mam... Nie, tak...
On tam stoi.
Widziałem właśnie, coś się tepnęło, nie? O, widzę jego ryj. Hej, nie, nie, nie. Ej, on...
Jezu! On jest za tobą!
Ja nie mogę biegać! Nie mogę biegać.
Żegnaj! On jest za tobą, dokładnie za tobą, biegnie jak czerwono.
Widzę go, widzę go. Znaczy widziałem jego dłonie. <laughs> Ruchaj im... Ruchaj niedźwiedzie, nie? W ogóle co to jest? To jest wilkołak, tak? Biegniesz za mną?
Tak.
Czy ten pan biegnie za mną?
Nie, poczekaj! Poczekaj!
Nie biegnie. Na szczęście. O, wow, jak mnie wszystko boli, nie? Stary.
Poczekaj.
To zasrane kruki mnie denerwują. Wiesz, że my ciągle chodzimy w kółko jak takie debile?
Tak, trzeba spojrzeć w górę i taki ten powinno wrzucać.
O, ale widzę w tej górze, ja!
Czekaj, chodź za mną, chodź, ja te teraz prowadzę.
Tylko że nie widzę cię.
Jestem za tobą.
Okej.
Tu. Chodź, ja teraz prowadzę. Czekaj, tam.
Fajny jesteś takim kurde Houdinim.
Jezuniu, chłopaki, ja teraz prowadzę.
No ja się... Wybieraj już, nie możemy stać, pamiętaj.
A ja będę stał i co? On tam jest.
<laughs> Widziałem jego ryj. Tak czy ryj, pfu, oczy. Takie ma te. O, przy mnie jest!
Widzę go. Ale ma klatę. Mm.
No, widzę jego tylko oczy. On tak fajnie się...
Się bój!
On się tak fajnie odwraca, tak ten, przychyla głowę. Jakby chciał nas, wiesz.
W początku to było straszne, teraz to jest trochę tak. Wtedy co go w błędzie stóp.
Na początku to się prawie zesrałem. Okej.
To tak, słuchajcie wszyscy, on już kupę puścił, ale...
Ej, siema, widzę cię! Idziemy do niego? Ej, dawaj, nie, tam jest. Tam przyjaciel. Widziałem tylko jego oczka. Może chce się przytuli.
To my mamy go szukać, czy kurde grać w tą grę?
Grać mamy. Mamy kartek szukać.
No to
Weszłem w ciebie jak w bułkę.
What? Jaki zboczeniec jebany, kurwa.
Nie podoba mi się sterowanie tutaj.
Ja pierdolę, uciekaj. Po tym meczu, Boże, meczu. Po tym idę grać, kurde, zjeść se kanapkę, bo... Słyszałem go tylko na lewej słuchawce, to jest takie dziwne. Mam lepszy pomysł.
Bolą mnie już. Gdzie on jest? Ja go nie widzę. Ja go nie widzę.
Karteczka tu powinna być.
Tu byliśmy już.
Jezu, on tam jest! Ej, do gór! Tam są góry! Tam są góry, biegnij za mną!
On mnie zabije! On mnie zabije!
Biegnij za mną. Biegnij tam prosto za mną.
Trump. Biegnę za tobą. Że pewnie zaraz się zmęczę.
Dobra, już idę.
Biegnie, jest za mną, nie?
No tak.
Ale mi się łapa spociła.
Lol, myślałem, że tylko mi. Dobra, już go nie ma za tobą. Ja patrzę za ciebie, ty za mnie.
Szkoda, że ci się... On się za nami... Za który zaraz...
Za tobą!
No idź. Ej, nie mogę biegać!
A gdzie są te góry?
Nie wiem.
Tam, dobra, tam.
Nie mogę biegać, ty mnie zostawiasz.
Żegnaj, Ej, dwa są? Nie, był Bóg jakiś.
Jest przy tobie, debilu! Jest przy tobie!
Ja Boże, Boże, Boże!
Boże, Boże! Kolego, dlaczego mnie opuściłeś?
Gdzie ty jesteś?
Dobra, jest tu przy mnie, ale biegnę do ciebie.
Tutaj ci Widzę się.
Jestem przy tobie. Tu jest. Dobra, gdzie są te góry? Tu są te góry. Bierz karteczkę, bierz karteczkę. A, ej, to my wróciliśmy, kurde.
No, my ciągle kręcimy się jak dupą. Gdzie ty masz te...
Może być.
Trzeba znaleźć te góry zasrane.
Tam są góry, czekaj, gdzie ty jesteś? O, ja pieprzę. Ej, widzisz górę? Spójrz w górę i tam widzisz takie też szpiczaste.
Tak, widzę, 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 widzę. No, biegniemy w tamtą stronę. Co by się nie działo.
Widzisz te szpiczaste?
Mhm, mhm.
Ja się zmęczyłem, to biegnę do nich. Pamiętaj, myszka w górę jak cię widzi.
Ja jestem ciągle przy tobie.
Wtedy ci Ej!
Dobra, jestem przy tobie tam i tak będę. Ramię w ramię. <laughs> Oj, w jaki high five widziałeś?
Ja! Ej, czemu on jest czerwony? Jakiś kurde Spiderman.
Serialnie. Widzisz mnie w ogóle?
Nie jest. Teraz, ej, wtedy, <laughs> najlepsze jak ten Teletubbies się dwa razy na ciebie uwziął.
Jest... <laughs>
Ej, te góry były, a tam są, dobra, tam.
Ja chyba dobrze idę. Ty mnie widzisz, czy nie?
W tych górach jest karteczka, tak, widzę cię, jesteś po mojej prawej stronie. Chodź tu, nie tam!
Dobrze idę teraz.
Teraz, oj! Aj.
Mi coś tak miga ciągle dziwnie.
Ej, nie tam. Bardziej w lewo.
Jak to nie? Dobrze idę, bo nie skręcałem. Tu są, jestem przy górach, a nie te...
On się wtepnął we mnie.
Jestem w grubych drzewach takich mocno.
Ej, jestem za tobą, idioto. Teraz nie, ta.
No to są... No dobra.
Ej, tak ci mruga coś?
Mhm. To ty.
Moja latarka. Ej, zbugowałem się.
Lol, jak se zgaszę latarkę i tak mi mruga, to tak dziwnie.
O Jezu! Widziałem jego rękę po lewej. Ej, on jest za mną.
Spokojnie, Andrzejku.
Jak wyskoczy przed nami, to po tobie.
Spokojnie. Wiem.
Ej, idziemy się. Ej, powinniśmy iść w lewo. Tak ogólnie.
Nie wiem, idziemy, idź za mną.
Tak, w lewo!
A ci nie widzę, więc nie wiem, dobrze idę teraz?
Idę za tobą, kurde!
Dobrze idę? Ja teraz. O fuck.
W lewo.
O shit. O shit! O shit!
Zbugowałem się! Nie!
<laughs> Nie widzisz mnie?
Jak biegnę za tobą? Ej, w prawo, w prawo teraz!
Dobrze szłem, mówiłem, szedłem.
Kolego.
Co?
Jestem za tobą.
No to dobrze.
I ty, kurde, źle idziesz.
Dobrze idę, teraz jest ścieżka właśnie tam prowadzi ta.
Nie, spójrz w górę, nie widać gór. Jest, to jest za nami dokładnie. Gdzie ty jesteś?
Ja się nie cofam. Ja cię nie widzę.
O, ja pierdoczę.
Widzisz mnie? Ja nie mogę biegać, on mnie...
Tam, gdzie się zrespił, to ja tam stałem i akurat jego oczy widziałem od środka.
A ty mnie widzisz, czy może nie? LOL! LOL! LOL, o dobra, weszedłeś we mnie, widziałem. Złapał mnie! Shit, uciekaj, uciekaj, będę ciebie oglądał.
Wiem, dobra. Teraz obserwujesz mnie, tak?
Mhm.
Dobra, to kolego, ja to spróbuję zdobyć jedną kartkę chociaż.
O lol. Ale się zesra.
Jedna kartka i koniec. Chociaż jedna kartka i jesteśmy mistrzami tej gry.
I tak cię złapię. Bo po prostu gra jest nasza.
Dobra.
Ale mogę się obracać na swoją kamerę? Nie. Szkoda. Napiję się coli. <laughs>
Jezu! <laughs> Ta gra jest chora.
<laughs> Dobra, to by było na tyle.
Jezu, ej, ja spadłem z fotela prawie.
<laughs> Dobra. O Boże.
Dobra, to koniec.
No.
Boże, ta gra jest chora, powtarzam jest ją 50. raz.
Więc...
Subskrybujcie, lajkujcie, a Rudego nie rób.
Tak, jesteśmy z Żydami. Żydy chcą wszystko.
Dobra.
Więc na razie.
Hello.